Widzowie, z tej strony ja, Fortnite'owiec 12. Dzisiaj będziemy grali w Farminga 16 i nauczę was, jak zarabiać w 10 minut ponad niecałe 12 lub 50 milionów hajsu. A więc na początku tak. Przechodzimy sobie do Farminga 16. Jeśli mamy już włączonego, klikamy tryb jednoosobowy. Klikamy nowa gra. I klikamy zwykły. To niepotrzebne nam jest. Tutaj możemy zostawić AFK. A więc tak. Wchodzimy tutaj. Kupujemy raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz, jak już nam się to zrobi, to robimy coś takiego. Mam jeden taki traktor. Trzeba nim ruszyć do przodu i do tyłu. Wtedy bierzemy, sprzedajemy. I jak widzicie, zarobiły nam się pieniądze. W prawym górnym rogu zarobiły nam się pieniądze. A więc teraz kupujemy tego, na przykład ja kupię na przykład 10, żeby nie było. No i teraz na przykład robię znowu, robię tak, przepraszam. Jest troszkę trudne, ale robię. Ruszę do przodu, do tyłu. Znowu próbuję robić to samo, tylko właśnie trzeba w idealnym momencie kliknąć te dwa. A więc wiecie, żeby tutaj, jak będziemy kupywać, to żeby, jak będziemy chcieli, jak będzie na obrazku jeszcze ten przedmiot, te coś za 5 dolarów, to i tutaj nam się wyświetli 338, że kupię 5, to zabierze wam wasze wszystkie pieniądze. Oj, przepraszam. Zabierze wam wszystkie pieniądze. Ale nie martwcie się, bo jak na przykład ktoś ma tak teraz 500 tysięcy i ogląda ten filmik i zrobi to samo co ja, czyli tyle samo kupi. Kurczę, ciężkie to jest. I to samo kupi ten. Nie straci aż tyle pieniędzy, nawet trochę nadrobi. Że i teraz, jak już wszystkich ruszyliśmy, to patrzcie, już mam 500 tysięcy. Już mam 1 milion. I już mam 1,5 miliona. A więc do zobaczyska i na razie.